Hi, it's Martin Tyler again.
Oh, what a save! Oh, yes! Breathtaking! Oh, that's tremendous! There it is! He's put the game to bed!
Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora, przed nami kolejny strzał w dziesiątkę, już 12. Więc pora otworzyć kolejne 10 paczek. W dzisiejszym odcinku mamy do otwarcia 5 paczek za hybrydy narodów z wyzwania budowania składów. Także będziemy mieli 17, o ile dobrze policzyłem, o ile dobrze pamiętam, 17 złotych świecących zawodników rzadkich w 5 paczkach. Więc z miodzie to są paczki z samymi zawodnikami, może być całkiem cacy, ale wpierw otworzymy sobie 5 paczek zwykłych za 7,5 tysia. Młoda, w rękę dzierż pada i wygrywaj mi tutaj Hazarda. No to też otworzysz.
Na kolanka.
No czekaj chwilę, mama cię zaraz weźmie, bo ja siedzę przy biurku. Non-rare. Co my tutaj jeszcze mamy? O, mamy jastrzębia. O, mamy refleks, tego jeszcze nie posiadam, chociaż tych kart mam ogromnie dużo. No okej, dobra, Klaudia, teraz ty.
A mama ile otwierała?
Ja otwieram tamte 5 paczek. Chociaż nie wiem, czy ja otwieram, bo moja młoda ma więcej szczęścia. Mam jeszcze chwilę, aby się zastanowić. <laughs> No tak, do góry.
To jest bardzo powolne. A później
Coś jest. Ach. Costil. Myślałem, że Hugo Lloris, ale to byłaby ta flara na pewno dużo większa. Popatrzcie, kolejnego mam driblinga tym razem. To sobie na transferkę wystawimy, bo dużo kart na transferce w obecnej chwili nie posiadam.
ale koszul.
Koszulki do klubu. Ale ja w Kościanym i w reprezentacji Polski, w tych działam.
Ja będę chciała, no też Marię.
Marię. Dwie flary. Ruiz.
Houston.
Houston mamy problem. No Pogba. Szkoda, że ten Pogba, a nie ten dobry Pogba. Pan z bólem pleców na transferówkę do lekarza. Kto teraz otwiera? Teraz Klaudia, tak? To jest czwarta paczka.
Ale ja chcę tego.
No to czekaj, zaraz ci go wybierzemy. Jose Maria Ricardo Rodriguez? Proszę bardzo.
Dzięki. Bo on ma szczęście.
No, zobaczymy, czy ty masz szczęście.
Kurde.
Klaudusiu.
<laughs>
Dwie flary. Fabiański.
Polak.
Polak, Fabiański, tak.
Polak.
Iwanow. Piłka Quixel. Pan od kondycji na transferkę. Reszta na chwilę obecną do klubu. Młoda, otwieraj. Ostatnia paczka z 7 za 7,5. Chcesz tego czy kogoś innego? Może twojego tego bambusa ci dam. Nie chcesz?
Jeszcze
Non-rare.
muszę mieć.
Nie, teraz już są 5 moje. Co no ej no. Mamy cienia za piątkę. <laughs> No i otwierała paczkę i poszła się obrazić. Ciekawe. No tak, córka się poszła obrażać, a my otwieramy te 5 paczek, które mamy za wyzwania. Otworzymy sobie pierwsze te dwóch zawodników i dwóch rzadkich. Wow, duża fla... Inform! <laughs> Ja! Ale lipny. Grimaldo. Ja też wygrałem Informa. Widzisz, ja też mam szczęście. I wier, ile ten Inform teraz chodzi w ogóle? No dychę na pewno. <laughs> No niewiele dycha. I tak go opylę, bo nie będę go używał. Ale Inform jest, to mi się podoba. Oż, a tu jeszcze mamy chyba 15. Młoda, chodź. <clears throat> Chodźcie, otwieracie po jednej. Klaudia, masz, proszę bardzo. Ty chcesz Jose Maria Ricardo Rodriguez Ferreiro. To jest jedna paczka. Mama też otwiera jedną i ja dwie. Co nie fair. Ja jeszcze nie otwierałem. Carlos Tevez. To nie jest nic warte. Zaza. Mauricio, on będzie coś wart chyba, bo są wyzwania z rosyjską ligą na obecną chwilę. No, z półtora klocka. Nie tak dużo. Skorupski. No, trzeba się O, czekajcie, to jeszcze chcę sprawdzić. No, 2,5 klocka za niego wezmę. Dobra, ale wszystkie karty w tej chwili do klubu. Młoda, wybieraj sobie oprócz Murzyna, jaką chcesz paczkę. Jose Maria Ricardo Rodriguez Ferreiro albo Marco Reus. Duża flara. Jest! Inform! <laughs> Szarawi!
Nie, już Queenie. I tego najprawdopodobniej będę używał. Jakie to są paczki, informy lecą jak tralala. <laughs> Dwa informy. Mamy jeszcze dwie paczki. Ja tego najprawdopodobniej będę używał. Ło, 180 tysięcy. Ej, moja młoda ma szczęście jak to. O kurde. Za informy lecą jak tralala. Kasia, dam ci jeszcze jedną paczkę otworzyć. Którą wybierasz? Nie. No to dobra, ja otwieram, tak jak było powiedziane. Otwieramy tutaj Martiala. Nie ma nic. No, nic tu ciekawego. Czekajcie, bo ten też może jeszcze coś być wart. Ale okej, wszystko do klubu, potem się tym zajmiemy. No i gwóźdź programu. 12 piłkarzy, z tego 10 złotych i 6 rzadkich. Mam nadzieję, że tutaj będzie coś z obecnej drużyny tygodnia, ale z tego topu, który mnie satysfakcjonuje, czyli Eden Hazard. Wybaczcie tą sekundową przerwę, ale córka zapięła focha, poszła płakać. Będzie otwierać następne 10 paczek. To muszę otworzyć ja. Tak jest, taki zły tata jestem. No i za to mi nic nie wyleciało. <laughs> Matip na środek obrony z Liverpoolu. No, nie ma nic. Wiecie co, chyba zrobiłem źle, mogłem jej dać, a to jednak otworzyć. Ale to nieważne, informy poleciały w ilości 2, więc jest świetnie. <laughs> Kolejne 10 paczek pewnie jej dam otworzyć, zobaczymy. Niech nie będzie zafochowana, tylko niech wie po prostu, że nie może mieć wszystkiego. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że za informy zostawicie dużo łapek w górę. Kolejne pack openingi będą na pewno na moim kanale. Trzymajcie się ciepło, miłego dnia Wam życzę. Strzała.